Lecimy do Etiopii. Cesarstwo Abisynii, dzisiejsza Etiopia. Zaczynamy od zwiedzania pałacu Menelika pierwszego. Pałac robi wrażenie. Trzcina obrzucona błotem, kilkadziesiąt metrów kwadratowych, wąskie łóżko cesarza, wieszaki z rogów bawołu. Cesarstwo rozwijało się szybko. Już kolejny cesarz Menelik drugi wyprowadził się stąd. Pałac. A to armia abisyńska, armia, która pokonała Wło-, armię włoską Mussoliniego. Fryzury zajebiste, bez butów, bez karabinów, ale czego nie robi fryzura? Dziś jest tam muzeum. Lecimy dalej.